Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Zazwyczaj pokazuję Wam fajne wędkarskie produkty, które warto sobie kupić, ale dzisiaj zrobię coś całkowicie y, przeciwnego. Pokażę Wam totalny bubel. Oto on. Oczywiście nie chodzi mi tutaj o kogut.
To nie ja.
Nie, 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 nie kogutek, broń Boże. <laughs> Tylko to, co kogutek ma tutaj w ręku, to jest tak zwany patyczek do echosondy. Tak on się prezentuje. Kosztuje między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia złotych. O co ogólnie chodzi? Tu widzicie, tu jest te trzymadełko takie, które się przykręca do burty. Tutaj jakbyś kogutek mógł to jeszcze złapać. O, to. Ten element.
To jest piękna sprawa.
Co tu autor miał na myśli, niech mi ktoś wytłumaczy.
Ja chciałem powiedzieć tylko tyle, że zastanawiam się, jak mogłeś podejść do sprawy tak mało profesjonalnie, nie?
Taki nieodpowiedzialnie w ogóle i coś takiego kupić.
To jest patyczek jednorazowy. Ja też takie coś miałem. Pierwsze co? Tutaj nie da się przykręcić przetwornika, bo zazwyczaj to jest za wąskie.
Ale to, to można sobie jeszcze, wiesz, kombinerkami, to, to nie jest, to nie jest problem.
To można sobie rozgiąć. Tak, tak, też, też tak robiłem, nie? Druga sprawa. Później się łamie to i przy mocnym dokręcaniu, no bo jak pływasz trochę szybciej, to ten przetwornik, wiesz, zaraz wypala, nie? Jak to mocno dokręciłem kiedyś, to ukręciłem normalnie tą rączkę, że zostało mi to w ręce, nie?
Ale drogi kogucie, bo to, że jak się płynie szybciej i to się podnosi do góry, to to nie jest specjalny problem, bo ja to rozumiem, jest to konstrukcja tania i tak dalej.
No tak.
To nie jest problem, bo jak się płynie wolno nawet, to to też się podnosi do góry. To, bo ja wam, muszę wam pokazać, jak to jest w ogóle, jak to jest zrobione. To jest jakoś tak zrobione, o. No tak, że to, to, to cały czas się tak rozłazi, wypada, no po prostu to totalny syf. Pływałem na tym jeden dzień, więc to nie zdążyło się co prawda połamać, ale to się zapewne za chwilę połamie. Najgorsze jest to, że jak to się dokręci i chce się na przykład ten patyczek podnieść do góry albo opuścić, to się nie da i to się wtedy rozłazi i ten patyczek wypada.
To wyciągasz go.
Gratuluję komuś, kto to zaprojektował i gratuluję komuś, kto jakby wrzucił sobie ten patyczek do oferty, aby było śmieszniej, to jeszcze dał tutaj nazwę firmy, bo pod tym się jedna z firm podpisała. Ja już nie będę mówił, która to firma, ale po prostu no, gratuluję pomysłu.
Po prostu to jest patyczek jednorazowy.
Nie, to jest śmieć. Lepiej to osiemdziesiąt albo sto dwadzieścia złotych od razu bezdom, bezdomnemu jakiemuś dać, naprawdę, i komuś pomóc, niż takie coś kupować, co zaraz i tak wyrzucicie. Nie wiem, jeszcze z chęcią jestem tak zły, bo to jest chyba taki trzeci patyczek z rzędu, który mam i zawsze z takim patyczkiem jest jakiś problem i z chęcią bym się jeszcze nad nim poznęcał, ale już nie mam pomysłu, co jeszcze można obelżywego na ten temat tego patyczka powiedzieć. Może ty masz jakiś pomysł.
Nie, brak mi słów po prostu, nie?
Brak ci słów.
Ja nie wiem w ogóle, jak ty mogłeś coś takiego wziąć, nie?
Teraz będziesz się męczył cały tydzień, nie?
No mów, przecież tłumaczę ci. Nie, nie, mam przystawkę jeszcze spokojnie, to po prostu wezmę i to wyrzucę.
A.
Kiedy się zazwyczaj coś takiego kupuje? Kiedy jedzie się już na ryby i yy, stary patyczek się zepsuł albo zepsuła się przystawka i trzeba coś kupić w biegu. To zazwyczaj się kupuje w jakimś tam sklepie wędkarskim yy, po drodze, yy, bo zazwyczaj tylko to jest.
Masz, trzymaj to, nie chcę tego.
Dziękuję. Więc taki patyczek. Yy, nie polecam. Sebastian Kowalczyk.
A gdzie jest woda?
Mm. Kurczę, jeszcze rano tu była.